Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj mam dla Was kolejny zestaw z serii Life on Mars, zestaw 7312 o angielskiej nazwie T3 Strike. Polski odpowiednik to, jeśli dobrze kojarzę, był trójkołowiec T3, co w sumie bardzo dobrze obrazuje, z jakim pojazdem mamy do czynienia. I jest to zestaw z 2001 roku, jak wspomniałem. Zestaw zawierał 94 elementy, jedną minifigurkę i był naprawdę przekozacki. I zaraz powiem Wam dlaczego, ale najpierw omówmy sobie grafiki. Tutaj zdziwienia nie ma, jeśli oglądaliście poprzednią recenzję, to wiecie, że jest to w sumie ta sama grafika. Nadal mamy czerwoną planetę, za którą wschodzi słońce. W tle mamy oczywiście piaski czerwonej planety. Na pierwszym planie mamy główny zestaw. No i co? I zobaczmy w takim razie boki. Tutaj nic. Tutaj mamy podgląd na zawieszenie tego pojazdu. Co ciekawe, <laughs> umieścili tutaj czarne gumki, podczas gdy w zestawie są żółte. No ale dobra, ok. Tutaj mamy u góry główną postać. Postacie były akurat tutaj nazywane, żeby dzieciaki mogły się bardziej identyfikować ze swoimi bohaterami ze zestawów, co było bardzo dobrym ruchem moim zdaniem. Tutaj mamy naszego doka, który wychodzi z pojazdu i widocznie coś musi zbadać. Wybaczcie pudełko, no ale zestaw ma 22 lata, więc niestety pudełka w 2001 roku już były gorszej jakości niż te z lat 90. i były bardziej podatne na wysłużenia niż starsze, no bo Lego w tamtym okresie też już trochę zaczęło upadać, jeśli chodzi o zestawy. Był to bardzo zły okres dla Lego. No i zobaczmy na tył. Alternatyw nie ma w tym zestawie, bo te czasy już powoli zaczęły przemijać i skupiali się tylko na funkcjach danego zestawu. Co jest ciekawe, to jest fajne to, że umieścili to w takiej zielonej ramce, jakby to było w jakiejś grze. I mamy tutaj porozkładane wszystkie praktycznie części zestawu. Tu jest jakaś sonda, tylna część zestawu, więc widać, że można to rozdzielić. Sama funkcja rozdzielania zestawu na jakieś komponenty nie jest nowa, bo to już się pojawiło i w 1992 roku, i w późniejszych seriach kosmicznych, bo Space Police doskonale wykorzystywał motyw dzielenia pojazdów na moduły. Tak samo seria Ice Planet, o której jeszcze też powiem swego czasu, bo muszę zrecenzować te zestawy. A także po prostu wrócili do znanego, dobrego sposobu. No i co? No i w takim razie przejdźmy może do samego zestawu. Zestaw posiadam od nowości, więc możecie zobaczyć też, jaka była zawartość tego zestawu w całości. Mieliśmy jeszcze parę gumek, jakby tamte sparciały. Co ciekawe, po 20 latach te gumki całkiem nieźle się trzymają, może dlatego, żeby nie były używane. I mieliśmy aż dwa klocki zapasowe. Biały przezroczysty groszek i czerwony przezroczysty groszek, także szaleństwo. I przejdźmy może do samego zestawu. Jeszcze tylko instrukcja oczywiście w formie książeczkowej. Tutaj już była też mocno instrukcja taka zrobiona pod kolor kosmiczny, bo mamy zielony odcień, czyli widocznie przez jakiś wizjer patrzymy na czerwoną planetę. Nawet fajnie zrobione. I na końcu instrukcji, co mi się bardzo podobało, można było zobaczyć, co nam wyjdzie z połączenia różnych zestawów, jak chociażby tego robota i naszego trójkołowca, to mieliśmy takie coś. Nie wiem za bardzo, do czego miało to służyć, bo nie wiem, do czego miało to koło służyć, nie wiem, do kopania na przykład, albo do, nie wiem, jeżdżenia, czy coś takiego. Naprawdę ciężko mi to sobie wyobrazić. I mamy też możliwość połączenia to z zestawem tego statku kosmicznego i robota. <laughs> To wygląda dosyć ciekawie, ale też taki trochę jamnik z tego wychodzi. No ale dobra, no jakiś pomysł na pewno jest. I na końcu mieliśmy właśnie zaproszenie na stronę LEGO, która dopiero powstawała, i całość zestawów. Naprawdę bardzo udana seria, jedna z pierwszych, które, co zresztą w sumie się powtórzę, jedna z pierwszych serii, o ile nie w ogóle pierwsza, która łączyła ludzi i kosmitów w jednych zestawach. Naprawdę to była seria przełomowa, bo zazwyczaj mieliśmy albo ludzi w jednej serii, na przykład Space Police, Ice Planet, albo samych kosmitów z serii Insectoids, albo seria UFO. Więc to jest pierwsza seria, która łączyła oba gatunki. Bardzo fajne połączenie, bardzo udane, chociaż zestawy są nadal tanie, jeśli chodzi o ich dostępność, więc nie wiem, czy była tak seria, nie wiem, niedoceniana, czy może po prostu ludzie nie lubią za bardzo tej serii. Ja ją uwielbiam. I cieszy mnie w sumie to, że zestawy jeszcze są tanie do zdobycia, nieotwarte, bo zamierzam na pewno parę kupić. No i przejdźmy w takim razie do samego zestawu. Sam zestaw wygląda tak. Jak widzimy, jest to taki łazik, pojazd, w którym się poruszamy. Bardzo fajne zastosowanie kopuły. Niestety pojazd nie jest szczelnie zamknięty, ale no nie można mieć wszystkiego. Nie było jeszcze takich elementów, które by pozwalały na domknięcie tego. No, nie w taki sposób. Także bardzo fajna kopuła z przodu. Zestaw świateł po obu stronach, jakieś rurki, żeby to wyglądało trochę, wiadomo, futurystycznie. Duże koła, bo wiadomo, jesteśmy na Marsie, więc w piachu, więc żeby się nie zagrzebać, to trzeba mieć jakąś wyporność na to. I mamy właśnie te zawieszenie na gumkach, bardzo fajnie połączone, bardzo fajnie zrobione to, żeby to działało. Bardzo prosty mechanizm, bo po prostu na dwóch zaczepach trzyma się gumka i one sterują tym, żeby te koła się nie wyginały o 180 stopni.
Na uwagę zasługuje na pewno ten element. Jest to <laughs> nawiązanie do szkicu człowieka. Jeśli dobrze kojarzę, to chyba to autorem był tego Leonardo da Vinci. Tutaj mamy to w wersji legowej. Mamy też naszego głównego bohatera Doka w skafandrze kosmicznym. Tutaj mamy tylko jeden panel do sterowania pojazdem. Trochę słabo, ale lepsze to niż nic, jak w serii UFO, która zakładała, że oni sterują pojazdami za pomocą swoich hełmów. No i co? I z tyłu mamy też jedno koło, dlatego to jest trójkołowiec. Tutaj mamy jakąś rurę wydechową, coś takiego. Mamy wykrywacz metali lub jakichś innych związków tutaj na tyle możliwe do złożenia. I co? No i sam pojazd ma bardzo dobre zawieszenie. Można go naciskać, on i tak sobie poradzi. Może trochę nawet lekko podskoczyć. I bardzo fajnie radzi sobie w terenie. Naprawdę przyjemnie się nim jeździ. Widać, że zawieszenie działa. A to naprawdę bardzo fajny pomysł z jeżdżeniem po kanapie lub po jakiejś trawie czy coś. Ten pojazd na pewno da sobie radę. No i głównym atrakcją tego zestawu, oprócz zawieszenia, jest to, że można go rozdzielać na poszczególne elementy. To zapewne będzie jakaś radiostacja czy jakiś punkt, nie wiem, łączności, bo widzimy tu aż dwie anteny, jedna taka, druga taka zwykła. No i co, jeśli to zostawimy gdzieś na powierzchni, no to możemy się dalej poruszać, tylko skrócimy trochę nasz pojazd. I teraz mamy coś takiego, też taki łazik i nadal zachowuje swoją funkcjonalność. Naprawdę bardzo fajnie pomyślane, bo ten łazik ma bardzo taki kosmicznie nowoczesny wygląd. Nie jest to coś jak przedstawienie w filmach typu Marsjanin czy coś, bo tam jest o wiele inaczej to zbudowane. Ten jest widać o wiele bardziej newralgiczny, bo mamy dużą szklaną kopułę, więc pewnie jest bardziej podatny na uszkodzenia. Mamy jednego astronautę, który niestety nie ma butli tlenowej znowu, więc mam nadzieję, że sam pojazd zapewnia dostęp do tlenu. Tak, wiem, to jest zabawka, ale się czepiam. A sam astronauta Doc ma bardzo fajny nadruk w kolorze takim złoto-miedzianym. Na skafandrze widzimy jakieś pomiary, jakieś urządzenia, które zapewne podtrzymują przy życiu. Mamy też chromowany niebieski hełm, a pod hełmem standardowa buźka naukowca, która była w tamtych czasach. Buźka chyba pierwszy raz wystąpiła w serii Portu Kosmicznego z 99 roku, jeśli dobrze kojarzę. Po raz pierwszy była tam użyta jako główka naukowca.
No i co? I to by było właściwie, słuchajcie, tyle, jeśli chodzi o ten zestaw. Zestaw naprawdę bardzo fajny. Przepięknie prezentuje się na wystawie, jeśli go tam umieścimy w jakiejś gablotce. Bo jest to zestaw taki nietuzinkowy. Na pewno potem takie rozwiązania nie występowały, a jeśli występowały, to dajcie znać w komentarzach, bo ja szczerze mówiąc nie pamiętam, by takie coś jeszcze było użyte. Minusem tego zestawu jest to, że z wiekiem te gumki będą parciały. To macie jak w banku i one pękną w końcu, więc to zawieszenie ulegnie jakiemuś tam rodzajowi zniszczeniu. Ale nie jest to jakiś wielki problem, bo można je po prostu zamienić na jakieś inne i też to będzie działało. Tylko trzeba pamiętać o rozmiarze. To muszą być takie małe gumeczki, żeby te koła nie były za luźne. I dzięki temu będziemy mogli się cieszyć tym zestawem jeszcze przez długie lata. No i co? Jeśli macie jakieś wspomnienia z tym zestawem, dajcie znać w komentarzach. Ja naprawdę oceniam go bardzo wysoko, bo jest to bardzo dobrze skonstruowany łazik marsjański. I co? I widzimy się w następnej recenzji. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!